Siema, witam w kolejnym odcinku z serii szybkich schematików. Dziś pokażę, jak budować dekoracyjne pole, które po prostu, no, dosyć dobrze wygląda. Prezentuje się w ten oto sposób, z takim strachem na wróble bodajże to się nazywa, czy na ptaki. Do tego będziemy potrzebować tak, tego dirta, dyni, nasiona, jakieś motyki, wiader wody. I teraz do tego jakby stracha na wróble, to się tak bodajże nazywa, snopa siana, dywaników, nici, płotka, sztandar jakiego chcemy koloru i nożyce. Zaczynam od tego, że mamy pole po prostu w formie górki, a nie płaskiej, jakie chcemy. I w jakimś miejscu po prostu stawiamy wodę i na tej wodzie kładziemy dynię, tak aby ją przysłonić. Robimy to w paru miejscach. Załóżmy tutaj i tutaj. Dzięki temu będziemy mieli praktycznie całe pole nawodnione. I teraz możemy zaorać całe te pole. Gdy już mamy całe pole zaorane, przechodzimy do robienia właśnie stracha na wróble, czyli stawiamy dwa płoty pionowo i dwa w boki. Na tym stawiamy dynię, z której wykrajamy środek. Następnie robimy mu kapelusz, otaczając nici, jego dynię nićmi. Następnie na niciach stawiamy dywany. No i okej, gdy już mamy to zrobione, teraz wystarczy tylko sztandar postawić tutaj w formie takiego ubranka i zasadzić zboże, czy tam pszenicę. No i gdy już to mamy, prezentuje się to w ten sposób. Wystarczy teraz tylko poczekać, aż wszystko urośnie. Jest to dobre do dekoracji wiosek albo swoich tych jakby podwórek. Także ja wam dziękuję za uwagę, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć, siemanko.